Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i dzisiaj potężny content na koncie Road to Glory, ponieważ dzisiaj odpalamy paczkę z ikoną wreszcie po no, kilku dniach oczekiwania. W sensie szczerze jestem dumny z tego, że po prostu tyle czasu byłem w stanie wytrwać, jeśli chodzi o oczekiwanie na tą paczkę z ikoną. Bo kusiło, kusiło, ale wytrwaliśmy, zostało dwadzieścia godzin, więc na samo zakończenie odpalamy paczunię, ale oprócz paczuni mamy oczywiście nagrody za FUT Champions. E, jak dobrze oglądaliście, albo nie oglądaliście poprzednich odcinków, warto sobie nadrobić, to tym składem zrobiliśmy bilans dziesięć osiem i potem przegraliśmy dwa mecze. I mamy ostateczny bilans dziesięć dziesięć. Więc jednego mi winka zabrakło do jedenastu, ale i tak nie, nie, jest, nie ma, nie ma tragedii. E, w związku z tym otwieramy, e, nasze tutaj piki na początku. Mam nadzieję, że Nuneza trafimy, ale też wiecie, no jest, jest jak jest. Kolejna paczunia. Nuno Mendes, okej, okej, wiecie co? Ten Nuno Mendes to jest bardzo dobra karta. Czy ja jestem w stanie go w jakikolwiek sposób połączyć? Sprawdźmy to w tym momencie, ale wydaje mi się, no tutaj za niego, myślę, że mogłoby się to udać. Ale sprawdźmy to, czy do naszego głównego składu jestem w stanie go w jakikolwiek sposób wcisnąć. Tu mamy Espumisana. No to nie. Estupiñán musi zostać na nasze... Na nasze tutaj, wiecie, no Liga Angielska, mamy dużo z angielskiej, tylko Van Dijk'a muszę wy-, wykolegować z tego zespołu, ale spokojnie. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. E, o Jezu, aż mi się pad odłączył. I jedziemy, sześć paczek. Sześć paczek. Paczkę z informami sobie zostawimy na później, no bo nie ma sensu w tym momencie otwierać czegokolwiek, jeśli chodzi o informy. Okej, okej, okej. No i moi drodzy, niezbędnik Australia. Kogo my tu możemy trafić w ogóle? Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, let's go! Okej. Ukraina, Szewczenko. Taki wersja demo. Dobra, niezbędnik Anglia, może Harry Kane jakiś tutaj by wyleciał. No ale nie. O, Sancho Panza, James. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy coinsów, let's go! Proszę walkout, proszę. Niemcy, S P O, Ozil. Mesut Ozil. Dobra. O, o, ale tutaj Niemcami sypnęło. O, o. osiem siedem. No ale dobra, to tutaj Mbappe jeszcze tylko. Osaka. Osaka brameczkę dzisiaj zapakował. Dobra, widzowie. I teraz paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Tutaj ja obstawiam kartę specjalną.
Ja przewiduję kartę specjalną, że będzie coś, wiecie, specjalnego, po prostu, coś specjalnego. Ja obstawiam, że albo będzie ten z Mistrzostw Świata, ten czerwony, yy, albo, albo będzie po prostu ktoś z yy, Hero, nie? Marvel. No dobra, jedziemy. Duża paczka rzadkich zawodników. Aha, ej, to i myślałem, że paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Boże, Infor, Niemcy. Ha, Gana. Ha, Esio. Ta pszoba. Boże kochany. O Jezus Maria. Dobra. Tutaj też Gana. A nie, to inne coś. Tutaj chyba to, to, to. dwadzieścia tysięcy, ale dobra, w duplikacie będzie Smolarek pewnie. Niezła Gana? A, Burkina Faso. E, tam. Widzowie, mamy to. Pierwsze S B C e, o ikonę, w sensie o paczkę z ikoną. Wykonane. Złota paczka Prime. O nie! O nie! God damn it! Jesteśmy zgubieni. O nie! Come on, Lisek, co ty robisz? What are you doing, my boy? What are you doing? It's bad information. Oh my god. Mm, Ter Stegen. A my kogoś tu mamy w ogóle niewymiennego? Ja cię kręcę. Fatalna informacja. Dla Lisandro Bullsów. Dobra, Majnan wchodzi bez grania. Trudno. Ale my się nie poddajemy, widzowie. Paczka za czterdzieści pięć tysięcy coinsów. Paczka za czterdzieści pięć tysięcy coinsów i bam, walkout. Let's go! Super. Ruben Nywyż. Znakomicie. Zawsze cię chciałem trafić. E, śniłem o tobie, marzyłem o tobie i w końcu się marzenie... O, trap! O, Niemca przepaliłem. Niemiec wrócił. No i widzowie, ukończyliśmy to wyzwanie. Zgłaszamy skład. Tak, tak, chcemy zgłosić skład. Chcemy, pod, no, chcemy tutaj potwierdzić, jak najbardziej. No nie widzę tutaj przeciwwskazań, żeby zostać potwierdzaczem pod tym względem. I moi drodzy, lecimy do paczki, ale zanim to mamy jeszcze paczkę, no, już były czasy, kiedy w takiej paczce, przed paczką z ikoną, czy to paczką Hero, trafiały się lepsze karty. Dzisiaj to niestety nie nastąpi. No my będziemy standardowo otwierać sobie to po narodowościach, bo ja cały czas jestem zdania, że jeśli chodzi o, o paczki z ikonami, paczki z Hero, to narodowości to jest no, cie-, ciekawszy temat niż zwykła, zwykłe otworzenie paczki, dlatego też nie przedłużając, albo przedłużając zbyt mocno, otwieramy paczkę, zasłaniamy oczy Wszystko się udało? Finlandia. A, B, C, D, E, F. Finlandia. Nie ma Finlandii. Rosja. Pamiętajcie, że topowe narodowości zawsze na końcu robimy, nie? Ros-, ten, topowe na końcu, więc W K S. W K S, a Drogba szczerze by mega siadł. Drogba by mega siadł. Dobra, Węgry. Ukraina. Nazwa nutki. Kurde, wiesz co? To jest z playlisty takiej zamkniętej, więc ciężko mi powiedzieć. Walia. Quali dwa razy. Nie no, takich paczek nie, bez przesady. Ale jakby było trzy x osiemdziesiąt plus, to można by było się zastanowić. Dobra widzowie, pierwsza kategoria za nami. Jest git. Poszła w pizdu. Druga kategoria. Bułgaria. Też jest za nami. Gana mówicie. Essien. Essien by siadł, tak szczerze. Essien jak najbardziej. No nie ma. Dobra. Chorwacja. Ukraina była, Ukraina była. Czechy. Petr Czech też by siadł. Chorwacja, dobra, też kolejna kategoria poszła w pizdu. S K lecimy. Szwecja. Spoko. Kamerun. O, czekajcie, muzyczkę odpalę. Muzyczkę odpalę, bo chyba nie ma. Laudrup. Ej, nie mów tak, wariacie. Dobra, Szwecji nie ma. Szkocja. Kenny Dalglish, nice, nie ma. Serbia. Ło! Dobra, git. Bym się troszeczkę tutaj, no, no byłbym zawiedziony, gdyby była Serbia. Nie powiem, że nie. Dobra, Dania. Nice, nice. Ej, ale przecież ja to wszystko już tu objechałem, czy nie? Gana była, Finlandia była. Dania była. Dobra, to, to już mam objechane. P R też. To teraz tak, M O. Nigerii, a Nigerii nie ma. Niemcy potem. Meksyk. Okej. Meksyk, dobra, nie ma. I teraz tak, jedziemy. Ostatnia zakładka. On jest bardzo dobry, tak by the way. Osadebe, naprawdę polecam go każdemu, nie? Jeśli ktoś będzie chciał pograć sobie brązowymi kartami, polecam każdemu tego os- Osebę. Naprawdę, topowy, topowy środkowy pomocnik, nie zawiódł mnie. osiem meczów zagrał.
Osadebe w sensie, jako zmiennik. No, mega, mega dobry zawodnik. Wiem, że dużo z was pytało e, o te karty srebrne, brązowe. Jest okej. Kamerun? Szkoda. Kamerun by się przydał. Irlandia Północna? Szkoda, bo Beścik też by się przydał. Eee, Japonii nie ma. No dobra, widzowie. Jesteśmy w najlepszej dziewiątce. To co? No tutaj chyba e, potrzebujemy... E, w sensie szczerze, to tutaj nie ma takiej topowej jednej narodowości. Która waszym zdaniem narodowość jest taka najlepsza, taka topowa? Bo... A Rumunia, ej, Rumunii nie było, no, bez kitu. Ej, Rumunii nie było. Czekajcie, to nie było tego całego? Nie, no było. Rosja była. Brazylia. Właściwie moim zdaniem nie ma. Bo patrzcie, Brazylia nie jest taka dobra w, w ikonie Baby. No właśnie nie, w ikonie Baby nie jest Brazylia topowa taka mega. Argentyna. Nie ma Argentyny, dobra. Spokojnie, jest dobrze. Dobra, teraz yy, co, Hiszpania? Hiszpania lecimy, dobra, jazda. Więc Jano, Ferdinand naprawdę mocna karta. Mocna, ale też nie topowa. Też nie topowa. Sprawdzamy Hiszpanię. Nie ma Hiszpanii. Dobrze. Siedem narodowości pozostało. Brazylia zostawiamy na końcu, niech będzie. Anglia. Nie ma Anglii. To jest, kurde, bardzo dobry krok w kierunku tego, żeby było dobrze. Jest okej. Portugalia. Nie ma Portugalii. No fakty są takie, że najlepszą kartą jest chyba Eusebio, nie? Baby. Tak mi się wydaje. Eusebio Baby, nie? Najlepszą kartą jest z całej tej puli Baby Icon. Więc no... Spoko, nie? Spoko. Włochy dużo... E, dobra, teraz Włochy. Hol- Holandia, Boże kochany, ty, nie ma Holandii. Ale tutaj złamaliśmy schemat. Ale złamaliśmy schemat, widzowie. Niemcy. Nie ma Niemiec. Nie ma Niemiec. Dobra. Została Brazylia, Francja, Włochy. No taki, no myślę, że nawet tak jakby to byli trzej mistrzowie świata, to znaczy wiecie, złoci, yy, srebrni i brązowi medaliści, to nikt by się tutaj nie obraził, myślę, nie? Zaczynamy od Włochów. Nie ma Włochów. Nie ma Włochów. No, czyli Włosi, brązowe, yy, brązowy medal na Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego w Katarze. Albo nie. W Oslo.
Brązowy medal y, Mistrzostw Świata w Oslo. Jedziemy. Francja. Francja! Nie ma Francji, moi drodzy, mamy Brazil! Mamy Brazil! Brawo! Brawo! Brawo, Lisek! Mamy Brazil! Super. No i moi drodzy, jest elegancko fest, ale spokojnie. Brazylia to jeszcze nie jest zwycięstwo. Brazylia to jeszcze nie jest zwycięstwo, bo Brazylia to może być na przykład, no sami wiecie co. Dobra, od jakiej karty zaczynamy, jeśli chodzi o Brazylię? Icon base, price od najniższej. Eee, version, Nation, Brazil. Dobra, sto trzydzieści jeden tysięcy Sokrates. Narodowości. Sokrates. Sprawdźmy Sokratesa. Nie ma Sokratesa. Niestety to tak nie działa. Nie ma Sokratesa, dobra, sprawdziłem, dobrze. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Argentyny nie sprawdziłeś? Sprawdziłem przecież. Przecież on już dawno wie, jaka to karta, tylko pod content jest. Kacper dziewięćdziesiąt dziewięć. Dostaniesz zaraz na dziurę, ponieważ oszukujesz każdego tutaj osobnika i jak ktoś naprawdę uważa, że ja to wiem, to jest po prostu debilem. Jeśli autentycznie pozbawiałbym się samemu takiego kontentu, nie? Rivaldo, widzowie. Rivaldo. Riv- Anglia była, no wszystko było. Nie ma Rivaldo. Nie ma Rivaldo. Nie ma Rivaldo. Widzowie, co teraz? Widzowie, co teraz? To już win? No, też mi się tak wydaje. Bo, czekajcie. Kaka, ale czy na pewno wszystko sprawdziliśmy? Bo wszystko, wszystkie narodowości sprawdziliśmy, nie? To tu nie ma, nie ma, nie ma opcji żadnej. Bo tak, tutaj wszystko było, z topowych wszystko było, nie? Była Ukraina, była, Szkocja była, była, Irlandia też było. Sprawdziliś Węgry, Czechy, było, wszystko było. Dobra, to już wiadomo, że było. Jedziemy. Carlos Alberto. Carlos Alberto. osiemdziesiąt siedem. No dobra. To znaczy ogólnie... Yy, no chyba win. Chyba win. Dobra, widzowie, testujemy. Testujemy naszego Carlosa Alberto. Zobaczymy, ile chłop jest tak naprawdę warty. Łopa! Ale to wszystko się zaczęło, widzowie. To wszystko się zaczęło od Carlosa Alberto. Patrzcie teraz, zaraz odbierze piłkę.
O Jezus Maria, no nie wierzę, po krótkim naprawdę strzelasz. Ależ ślizg Carlos Alberto. Dawaj, lecimy, Malina. Dawaj. Opa, Zacha. Ło Jezu, o Jezu. Ale siadło na zielonym. Hopsa, hopsa. Dobrze, dobrze widzowie, let's go. Opa, Mohamed Salah. Szczerze, naprawdę świetnie się nim gra, nie? Opa, Cristiano. Może wyjdzie kolega. Hatal dziewięćdziesiąt dwa. Może nie. Opa, power shotcik. No i moi drodzy, podsumowanie. Carlos Alberto to giga chat.